Siemanko, czwartek, kolejny dzień treningowy się zaczyna. Dzisiaj będzie bieganie, poranne bieganie i po południu rowerek. Poranne bieganie będzie takie fajne, bo będzie zmienne tempo, ale o tym już opowiem na siłowni. Czekam tylko na windę i zaraz się zawijam i widzimy się na siłowni. Siema. Ale można kupić truskawki, taki woreczek jest po sto batów, po trzynaście złotych, a taki woreczek jest po dwadzieścia sześć złotych, albo obierane już takie owocki u pani.